Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo serdecznie Was witam. Cieszę się, że możemy od samego rana wznosić oczy i wołać o moc z wysoka. Nie chcemy spędzić tego dnia sami, ale niech wszystko będzie w Bogu, razem z Duchem Świętym. Niech On nas umacnia. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy o spóźnianiu się. Nad sadzawką owczą znajdował się pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już długi czas, rzekł do niego: czy chcesz stać się zdrowym? Odpowiedział mu chory: Panie, nie ma człowieka, aby wprowadził mnie do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. Gdy ja już dojdę, inny schodzi przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje łoże i chodź. Człowiek od trzydziestu ośmiu lat cały czas się spóźnia. Codziennie, czy za każdym razem, jak następuje poruszenie, wyczekują tego momentu wszyscy i on się od trzydziestu ośmiu lat spóźnia. Może takie spóźnianie jest naszą cechą, naszym bólem, że już tracimy nadzieję, że to się zmieni, że to jest wpisane w nas, że zawsze musimy być za późno, że znowu nie w czas, znowu coś nie tak. Ten człowiek się przyzwyczaił do choroby, przyzwyczaił się, chociaż czeka na poruszenie sadzawki, ale on nie ma żadnej nadziei. Ma sytuację taką, że we wszystkim jest na nie. Nic się już nie może wydarzyć. Dzisiaj Jezus budzi naszą nadzieję. Po prostu patrzy w oczy i mówi, co chcesz? Chcesz być zdrowy? Chcesz, żeby to się zmieniło? Zaufaj Bogu na nowo. W taki sposób dzisiaj poproś Go. Może być tak, że przyzwyczailiśmy się do naszego bólu, przyzwyczailiśmy się do naszego cierpienia, ale życie nie musi tak wyglądać. Wznieś oczy, wznieś ręce i wołaj szczerze o dotknięcie przez Boga. Bo jedno słowo Boże wystarczy, które wnika w serce, że się wszystko zmienia. Wstań, weź swoje łoże i chodź. Się wszystko zmieniło. Całe niezadowolenie tego człowieka z życia, całe wyczekiwanie i ciągłe spóźnianie się, wszystko się zmienia, bo Bóg powiedział słowo, które dotknęło jego serce. I na przyjęcie tego Bożego Słowa wstań, weź swoje łoże i chodź. Błogosławię wam. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Cieszę się bardzo, że jesteśmy razem. Zachęcam, udostępniajcie Zoomy na różnych komunikatorach, grupach, gdzie jesteście. Proponujcie, aby budzić wiarę i zostańcie naszymi patronami. Tutaj możemy dołączyć do Patronite'a i tam, żeby wspierać regularnie ewangelizację, którą prowadzimy i w internecie, i przez to, że Mocni w Duchu jeżdżą na różne koncerty, że mogą też mówić w szkołach do młodych. To wszystko dzięki waszemu wsparciu. Kto jest patronem, jest patronem ewangelizacji prowadzonej przez Mocnych w Duchu, do czego was bardzo zachęcam. W opisie materiału też jest konto. A teraz tutaj jest też link do teledysku Mocnych w Duchu. Razem z młodzieżą. Zaśpiewajmy. Do zobaczenia.